Cześć, witajcie, z tej strony Petra. Dziś otworzymy sobie starter packa e, z Toppsa dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. E, to jest oczywiście edycja z naklejkami. Standardowo ja otworzę poza kamerą wszystko i do Was wracam. W zestawie znajduje się album, jedna saszetka, druga saszetka e, i saszetka Lucky Packet. Mm. I już pokażę Wam, tak wygląda album w środku. Oczywiście tutaj po boku są zawodnicy. Tutaj mamy karty, naklejki, sorry, specjalne. Album, no, jak standardowy album, ale mm, edycja naklejek jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Dobra, e, to otworzę paczki i do Was wracam. Ok, zacznijmy od pierwszej saszetki. Złapię ostrość. Mm, dobra, pierwsza naklejka, naklejka to Endrick, e, Schick, Tapalow, Husanow. Tutaj mamy Hat-Trick Hero Ronaldinho, bardzo ładna naklejka. I Navarro. Dobra. Druga paczka. Zobaczmy, co w niej. E, Guvenk, Theate, Anderson, Ederson, przepraszam, Rosa, o, Robert Lewandowski, tutaj jeszcze w Borussii Dortmund, mm, Dro, i na końcu jest De Bruyne. Dobra, teraz karta, sorry, naklejki specjalne w tej paczce. Zobaczymy, co nam się trafi. E, już, już, już. Gündogan, Vermant, Bastoni, Lerager, Guarro. To jest kobieta w Barcelonie. No. O, mój klub. Także mamy herb Realu Madryt. I na końcu brand. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Hej.